Cześć, witajcie na kanale Multipasko. Dzisiaj mamy premierę zupełnie nowych ekspres losów BŁYŚNIJ KASĄ. Ekspres losy w cenie pięciu złotych. Premiera dzisiaj jedenastego lutego. Są to ekspres losy z numerem seryjnym zero zero jedenaście. Popatrzcie, kupiłem te ekspres losy o godzinie tam około ósmej pięćdziesiąt trzy i co się okazuje, tutaj na dole widać, że już trzydzieści trzy tysiące ekspres losów się sprzedało przed moimi, więc no tempo sprzedaży jest dość duże. Zresztą tu możecie zobaczyć na przykładzie pierwszych dwóch, różnica trzech sekund, a sprzedało się ich tutaj, jak widać, dwadzieścia cztery sztuki w międzyczasie, więc tempo jest około ośmiu ekspres losów na sekundę w tej chwili, więc to jest bardzo intensywna sprzedaż, bym powiedział. Dobra, ja mam dwadzieścia ekspres losów, każdy w cenie pięć złotych, więc inwestycja sto złotych. I to będziemy chcieli odrobić co najmniej. Błyśnij kasą, pięć tysięcy do wygrania, poza tym można wygrać czterysta, sto, siedemdziesiąt, pięćdziesiąt, trzydzieści, dwadzieścia, piętnaście, dziesięć albo zwrot pięć złotych. Szansa na wygraną tu piszę blisko cztery, jeden do czterech, czyli co, co czwarty mniej więcej ma wygrywać, więc na moich dwadzieścia liczę, że pięć powinno, a najlepiej, żeby było więcej, ponad średnią, prawda? I co jeszcze Wam powiem, zasady gry, musimy znaleźć trzy takie same kwoty. I teraz tak, tutaj w tym pierścieniu, w tym kółeczku możemy znaleźć te trzy kwoty, ale może się też zdarzyć tak, że znajdziemy tylko dwie, a trzecią znajdziemy tu w którymś z bonusów, bo mamy takie trzy tutaj bonusy na dole, więc one też się zliczają jakby do tego trzeciego trafienia, więc też tak będziemy sprawdzać. Dobra, zaczynamy. Ja będę sprawdzał to kwotami od najmniejszej do najwyższej i będę je po prostu po kolei wykreślał, więc będzie to szybko szło. Zaczynamy. Zaczynam więc od kwoty pięć złotych. pięć złotych, szukam trzy sztuki, więc tak jest raz, dwa, w bonusie nic już tu nie ma, więc piątki nie będzie na pewno. Dziesiątki teraz, dziesięć raz, dwa, w bonusie nie ma, odpada, piętnaście raz i w bonusie druga, to też nie jest trzy. Teraz kolejna to będzie dwadzieścia złotych. dwadzieścia mamy tak, raz, no i na dole dwa. Więc nic, trzydzieści raz i tylko jedna. Później mamy pięćdziesiąt.
pięćdziesiąt złotych mamy w bonusie tylko. Teraz siedemdziesiąt, raz, dwa, siedemdziesiąt. Teraz stówka, raz, dwa, czterysta i na końcu pięć tysięcy są dwie. Żadnej nie było, trzy sztuki. Więc los pierwszy przegrywa. Tu może po-, po-, położę go tutaj z boku, żeby było widać tą tabelkę, e, wygranych, żebyście widzieli te kwoty po kolei, jakie będę sprawdzał. I drugi los. I zrobimy w podobny sposób, więc zaczynamy od pięciu złotych. Tu w ogóle nie widzę pięciu. Jest tylko w bonusie. Teraz dycha. Raz, dwa. No i tyle. piętnaście. piętnaście będzie raz i dwa. Więc też nie ma. Teraz dwadzieścia. Raz, dwa. Koniec. trzydzieści. Raz i w bonusie to dwa. Dalej nic z tego. pięćdziesiąt. Raz, dwa. siedemdziesiąt. Raz, stóweczka, raz, dwa, czterysta, raz, dwa i pięć tysięcy, tylko jedno. No to widzicie, to jest drugi pusty los. Kolejny. Pięciozłotówki. Jest w bonusie tylko dziesiątka. Raz, dwa w bonusie. Piętnaście. Mamy raz i tyle. No to dwadzieścia. Dwadzieścia mamy raz. Też tylko raz. No to trzydzieści. Raz i w bonusie drugie. Pięćdziesiąt raz, dwa. Siedemdziesiąt raz, dwa. Stuwa raz, dwa. Czterysta raz, dwa i pięć tysięcy raz. No widzicie, e, przepraszam, pięć tysięcy dwa razy. No ale żadna kwota <clears throat> znowu trzy razy się nie pojawiła, więc to jest kolejny pusty los. Kolejny. pięć złotych. Raz, dwa, no i tyle. Nie ma więcej. E, dziesiątki. Raz, tylko jedna dziesiątka. E, piętnaście. Tylko w bonusie.
dwadzieścia. Raz. W bonusie drugie. trzydzieści. Tylko raz. pięćdziesiąt. Raz, dwa, siedemdziesiąt. Raz i w bonusie drugie. Stówki. Raz, dwa, czterysta, raz, dwa, pięć tysięcy, raz, dwa. No widzicie, ciągle podwójne tylko te kwoty. Nie ma trzech takich samych niestety. Bierzemy kolejny ekspres losik. Może ten nam błyśnie kasą, zobaczymy. Sprawdzamy. pięć złotych. Raz, dwa i też nie ma dalej. dziesięć, jeden i tutaj w bonusie drugi. piętnaście, jeden, drugi. Nie ma więcej. dwadzieścia, jeden, drugi też nie ma. E, trzydzieści. trzydzieści tu nie widzę, jest tylko w bonusie. pięćdziesiąt też nie ma, jest w bonusie. siedemdziesiąt. siedemdziesiąt jest raz, stówka jest dwa razy, czterysta jest dwa razy, pięć tysięcy jest dwa razy. No nie ma, nie ma, nie ma żadnych wygranych na razie. Kolejny ekspres los. Co tutaj mamy? Piąteczka raz, tylko raz, dziesiątka, raz, dwa, tyle. piętnaście mamy raz i tu dwa, dwadzieścia mamy raz, dwa, tyle, trzydzieści mamy raz, dwa, dalej nic. pięćdziesiąt jest po trzydziestu, pięćdziesiąt mamy u góry raz i drugi w bonusie, siedemdziesiąt mamy w bonusie i nigdzie więcej. Stuwa jest raz, dwa, czterysta jest raz tylko i pięć tysięcy mamy dwa razy dla zachęty. Więc no, to jest kolejny pusty los. Kolejny. Od piątki zaczynamy. pięć, raz, dwa, No i dalej nie widać. dziesięć. Raz. Dwa w bonusie. piętnaście. Raz. I tyle. dwadzieścia. Jeden. Dwa. Koniec. trzydzieści. Raz. Tu jest na dole dwa. Tyle. pięćdziesiąt mamy w bonusie. Tyle bonusa. siedemdziesiąt. Raz, dwa. sto. Raz. Tylko czterysta mamy. Raz, dwa i pięć tysięcy. Raz, dwa. Popatrzcie, kolejny pustaczek. To jest kolejny pusty los. No to kolejny ekspres los. pięć złotych. Raz, dwa, trzy. Dobra, mamy pięć złotych, chociaż wygrane sumują się, więc szukamy dalej. Zapiszę sobie tu pięć złotych co najmniej. pięć złotych będzie. E, idziemy dalej. Dziesiątki. Jedna, druga. Tyle. Nie ma. piętnaście. Raz, dwa. dwadzieścia. dwadzieścia to w ogóle nie widzę. No to trzydzieści. trzydzieści jest tutaj raz. I na dole to jest dwa, dwie sztuki mało. pięćdziesiąt raz. I tutaj bonusik to znowu mało. siedemdziesiąt podobnie. Tutaj i bonusik to jest dwie sztuki. Koniec już bonusów nie będziemy mieć. Stuwa raz dwa i pięćsetka raz dwa. Czterysetek też nie było. Dobra, pięć złotych. Jest pięć złotych. pięć, pierwszy wygrywający los. Kolejny ekspres los. pięć złotych. Mamy trzy pięć złotych znowu, popatrzcie. Więc jest piąteczka, ale szukamy dalej. Może tym razem się na tym nie skończy. dziesięć złotych. dziesięć złotych nie ma. piętnaście złotych jest raz i dwa na dole. dwadzieścia złotych tylko w bonusie. trzydzieści mamy tu raz i dwa. pięćdziesiąt jest raz. siedemdziesiąt raz i dwa w bonusie. Tak więc bonus już zapełnione. Szukamy tu jeszcze tak, stówka jest raz dwa, czterysta raz dwa i pięć tysięcy też podwójne, więc pięć złotych ostatecznie znowu. To był drugi wygrywający los. Kolejny pięć złotych. Tylko w bonusie. dziesięć złotych. Raz, dwa w bonusie. piętnaście złotych. Raz, dwa, tyle, dwadzieścia. Raz, dwa, tyle, trzydzieści, tu i tu, tyle, pięćdziesiąt, tylko tu, siedemdziesiąt mamy raz i dwa w bonusie. Stówka jest tutaj, czterysta jest dwie sztuki i pięć tysięcy jest dwie sztuki, więc tak, pusty los kolejny. I kolejny mamy. I startujemy od pięciu. Raz, dwa. Nie ma. dziesięć. Raz, dwa. Tyle, piętnaście. Jeden tu i tu w bonusie. dwadzieścia jest u góry i tu w bonusie. To są dwie sztuki za mało. trzydzieści mamy raz. Tylko raz. pięćdziesiąt mamy tu. Koniec. Nie, jeszcze tu. No to dwie sztuki. siedemdziesiąt mamy tu i w bonusie to dwie sztuki. Stówkę mamy raz, dwa. czterysta w ogóle nie widzę. I pięć tysięcy raz, dwa. No, pusty los. Kolejny. Piąteczki. Raz. Tylko raz. Dziesiątki. Raz. W bonusie to dwa. piętnaście. Raz. I w bonusie dwa. dwadzieścia mamy raz i w bonusie dwa. trzydzieści mamy raz, dwa. pięćdziesiąt mamy raz, siedemdziesiąt też raz, stówki dwa razy, dwie cztery setki i dwa razy główna wygrana. To jest kolejny pusty los. Na razie słabo, tylko dwa zwroty. Kolejny ekspres los. pięć złotych. Raz, dziesięć złotych. Raz, dwa. No i niestety tyle. piętnaście. Raz, dwa, tyle. dwadzieścia. Raz, dwa, koniec. trzydzieści. Raz, tyle. pięćdziesiąt. Raz i bonus. siedemdziesiąt. Tylko w bonusie. I stówka to będzie tutaj i tu dwie. czterysta tu i tu i pięć tysięcy tu i tu. Popatrzcie, kolejny pusty los.
I jeszcze jeden. Piąteczki. Są trzy. Raz, dwa, trzy. Dobra. Szukamy dalej. dziesięć złotych. Mamy tylko raz. piętnaście. Raz, dwa. dwadzieścia. Raz, dwa. I tyle. trzydzieści. Raz i w bonusie pięćdziesiąt mamy tu dwa razy i niestety tyle. siedemdziesiąt jest tu raz i w bonusie ostatnim tyle. Stówka jest jedna, czterysta jedna i pięć tysięcy jedna. Kolejny, kolejny los, który nie błysnął nam kasą, ale dał zwrot. pięć złotych po raz trzeci. Dobra, no to lecimy z kolejnym. pięć złotych. pięć raz, dwa, dziesięć. W bonusie piętnaście. Raz, dwa, dwadzieścia mamy. Raz, dwa, trzydzieści. Tylko w bonusie pięćdziesiąt tutaj i tutaj. siedemdziesiąt. Tylko tutaj. Stówka jest dwa razy. czterysta też dwa razy i pięć tysięcy też dwa razy. Ok, pusty los. Kolejny. No zaczynamy od pięciu. Jest w bonusie. I tyle. Dziesiątka. Raz. I w bonusie druga. piętnaście mamy tutaj i w bonusie to też tylko dwie. dwadzieścia mamy raz i dwa. trzydzieści mamy raz i tyle. pięćdziesiąt też tylko raz. siedem, pięćdziesiąt dwa razy, przepraszam. siedemdziesiąt jest raz. Stówka jest dwa razy. czterysta jest dwa razy. pięć tysięcy jest dwa razy. Pusty los. Kolejny. pięć złotych. Tylko raz. dziesięć złotych. Raz i w bonusie dwa.
piętnaście złotych. Raz, dwa, dwadzieścia. Raz, dwa, trzydzieści. Raz i w bonusie dwa, pięćdziesiąt. Raz, dwa, siedemdziesiąt. Raz i w bonusie dwa, stówka, tylko jedna, czterysta dwie sztuki i pięć tysięcy pojedyncze. Pusty los. Chyba trzy do końca. No to zaczynamy. pięć złotych. Raz, dwa, trzy. Ok, znowu pięć złotych. Ale szukajmy dalej. Może się coś jeszcze doda do tej kwoty skromnej. dziesięć złotych. Raz, dwa. Nie ma nic. piętnaście. Raz, dwa. Nie ma. dwadzieścia. W bonusie. trzydzieści. Raz. No i tyle. pięćdziesiąt w bonusie. siedemdziesiąt tutaj i w bonusie. Stówka. Raz, dwa. czterysta jeden i pięć tysięcy dwie sztuki. To jest kolejny los zwrot. Czwarty. Dwa do końca. Kolejny ekspres los. pięć złotych. Raz. I więcej nie ma. dziesięć. Raz. I w bonusie. piętnaście. Raz. dwadzieścia. Raz. I w bonusie. trzydzieści. Raz. Dwa w bonusie. Bonusów już nie będzie. pięćdziesiąt. Raz, dwa. siedemdziesiąt. Raz. Stówka. Raz, dwa. czterysta. Raz, dwa i pięć tysięcy raz, dwa. No popatrzcie. Niestety ten też był pusty. Mam ostatni los. Może ten na końcu jeszcze coś da. I już na starcie widzę trzy piątki. Więc znowu zapiszmy to pięć i szukajmy dalej. dziesięć złotych. Raz, dwa. Nie ma nic więcej. piętnaście. Jedno i bonus. dwadzieścia. Jedno. trzydzieści. trzydzieści to w ogóle nie widzę. pięćdziesiąt. Raz i bonus. siedemdziesiąt. Raz i bonus. Bonusu już, już nie ma więcej, więc wracamy tutaj. Stuwa jest raz, czterysta jest dwa razy i nie będzie głównej wygranej dzisiaj. Więc to jest kolejny los zwrot. Niestety. Więc ostatecznie podsumowując, Na dwadzieścia ekspres losów miałem tylko cztery wygrywające, więc statystycznie mówiłem, że powinienem mieć pięć, a miałem cztery, ale co najgorsze, to były tylko zwroty. Nie trafiłem nic ponad zwrot w tych dwudziestu ekspres losach, przez co bilans odcinka jest bardzo słaby, bo na sto zainwestowałem, przepraszam bardzo, przepraszam, bo mi się skleił. Mam pięć w sumie, co racja to racja, mam pięć wygrywających losów, <laughs> więc mówię zgodnie, zgodnie z tym, co się spodziewałem, tylko że mówię, najgorsze, że to są same zwroty, więc dwadzieścia pięć złotych, dwadzieścia pięć złotych wygrałem, więc jestem minus siedemdziesiąt pięć. Minus siedemdziesiąt pięć, pięć ekspres losów wygrało i tak to wygląda. Dziękuję za dzisiejszy odcinek. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. No, w tym tygodniu co środę, przypominam, kupuję ekspres losy, ale ten tydzień jest wyjątkowy w związku z tą premierą, więc w tym tygodniu tylko ta premiera, jeśli chodzi o ekspres losy. Za tydzień zapraszam w środę na kolejne, na kolejny odcinek z ekspres losami, a już w najbliższych dniach będą znowu gierki, zdrapki, więc wszystko jest na kanale. Dawajcie łapki w górę, subskrypcje, subskrypcje. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Cześć!